Dawno, dawno temu wpadłam na pomysł, żeby rozjaśnić sobie włosy. Postanowiłam ziścić ten plan podczas urlopu. Więc jeżeli jesteście ciekawi, czy nie spaliłam sobie włosów, to zapraszam do oglądania. Najpierw powiem, jakie produkty wybrałam. Wybrałam produkty z Joanny. Ja, jeżeli nie zapomnę, to Wam wszystko podlinkuję. Tutaj Wam jeszcze pokazuję skład. Wybrałam je dlatego, że były wegańskie. A przynajmniej miałam nadzieję, że będą wegańskie. To jest generalnie długa historia. Ale dobra, tutaj był rozjaśniacz i dwa utleniacze. Dziewiątka i dwunastka. Zrobiłam tak, bo widziałam, że jeden chłopak tak robił, jeden fryzjer. Podlinkuję Wam ten kanał, on jest dość popularny. Tam możecie sobie też dużo rzeczy obejrzeć, jak ludzie sobie palą na przykład włosy. To warto obejrzeć przed rozjaśnianiem, żeby uważać. Tutaj mieszam te produkty zgodnie z tym, co jest na opakowaniu. Ale jeszcze powiem, dlaczego akurat wybrałam te produkty. Historia jest taka, że zależało mi na tym, żeby te produkty były wegańskie. No i tutaj pojawił się problem, bo nie mogłam w sieci znaleźć łatwo dostępnego rozjaśniacza wegańskiego. Generalnie nie mogłam znaleźć żadnego takiego dostępnego w Polsce. Jest jeden sklep, co właśnie jakby sprowadza rozjaśniacze ze Stanów. No i on jest online w Polsce. Ale akurat wtedy nie były te rozjaśniacze dostępne. Zaczęłam więc szukać czegoś, co mogę sobie kupić i ściągnąć z zagranicy. Ale po prostu koszty przesyłki były takie, że po prostu nie chciałam tyle płacić za rozjaśniacz. Więc stwierdziłam, że już trudno. Bardzo chciałam rozjaśnić włosy, bardzo nie chciałam używać niewegańskiego produktu. Ale mówię, dobra, kupię z Joanny, chociaż nie testują, przynajmniej z tego co ja wiem, na zwierzętach. No i pewnie jeżeli nigdzie nie mogę znaleźć, mi się nie pojawia, jak wyszukuję wegańskich rozjaśniaczy, ich rozjaśniaczy, to na pewno żaden nie jest wegański.
A mieli z tych, właśnie z tej serii, bo to jest ta seria tych profesjonalnych rozjaśniaczy, mieli na stronie dwa. No i jeden był z jedwabiem i z kreatyną, więc nie był wegański. Ale nie było ich składów wypisanych. Przy tym drugim nie było nic o żadnym jedwabiu ani kreatynie wypisane, więc zamówiłam ten drugi. Chociaż no nie wierzyłam w to, że będzie wegański. Ale wychodzi na to, że jest wegański, przynajmniej jeżeli chodzi o mój stan wiedzy. Możecie sobie sprawdzić, właśnie pokazywałam te składy i ocenić. Tutaj widzicie właśnie, jak wlewam utleniacz. No i jak mówiłam, ja mieszałam dwa utleniacze. Chyba jakoś tak pół na pół, dziewiątkę i dwunastkę. No bo chciałam mieć jakby, nie wiem, czy ja to mówiłam, ale jakby dążyłam do tego, żeby włosy były jak najjaśniejsze, jak najbliższe białym. Tutaj stwierdziłam, że jest za gęste i dodawałam jeszcze trochę utleniacza. Później podzieliłam sobie włosy na takie 4 kiteczki, żeby mi to łatwiej było rozjaśniać. No i zaczęłam nakładać sobie rozjaśniacz na włosy. I może na początku to jeszcze jakoś wyglądało, ale później to te włosy zaczęły się plątać. Poprosiłam moją siostrę, żeby mi pomogła, żeby było trochę szybciej, bo nie chciałam, żeby jedne włosy miały ten rozjaśniacz dużo dłużej na sobie niż reszta. I co istotne, ja tu nie domalowuję jeszcze sobie tych włosów przy głowie. Zostawiam kilka centymetrów, dlatego że jest większa temperatura przy głowie i ten rozjaśniacz działa bardziej jakby. I po prostu gdyby całe włosy były od razu rozjaśnione, był rozjaśniacz na całe włosy nakładany, to te włosy przy głowie wychodzą jaśniejsze. No i też jeżeli wychodzą jaśniejsze, też bardziej się mogą spalić, szybciej mogą się spalić, jeżeli Tam bardziej działa ten rozjaśniacz z racji tego, że jest cieplej, więc zostawiałam kilka centymetrów i dopiero po skończeniu jakby nakładania na całą długość tego rozjaśniacza nakładałam, a bardziej siostra mi nakładała na tą część włosów przy głowie. Warto brać jak najcieńsze pasma, żeby ten rozjaśniacz dotarł wszędzie, bo albo po prostu będą nierozjaśnione te włosy, albo jak gdzieś nie do końca dotrze, to mogą wyjść jakieś rude plamy. Tutaj jeszcze wyszłam po szczotkę, żeby te włosy rozczesać. Oczywiście te włosy, które jeszcze nie były rozjaśnione, bo jeżeli chodzi o te włosy, które są, na których jest rozjaśniacz, to akurat dobrze było je jak najmniej ruszać, żeby się nie zniszczyły. Lusterko upadło, ale nic mu się nie stało. A wracając do włosów, to w sumie sobie teraz tak myślę, że byłoby bardzo ciężko chyba samemu sobie rozjaśnić całe tak długie włosy. Może przy krótkich włosach to jest wykonalne, albo przy robieniu samego odrostu, ale jak się nie ma wprawy, to po prostu to trwa za długo i tak w moim wypadku bardzo długo to rozjaśnienie trwało. No i teraz będziemy mieć jeden super moment.
No to sekcję to muszę jeszcze nad tym popracować, jak to podzielić. Ten pan idzie do nas, to nie jest na wodę?
No, o kurde, spieprzaj to on tu wchodzi.
To ja opowiem, co tu się właśnie wydarzyło. Jakbyście nie zauważyli, to rozjaśniałam sobie włosy. I spojrzałam przez okno. I zauważyłam, że idzie jakiś facet do domu moich rodziców, w którym właśnie byłam. No i stwierdziłam, że to chyba jest facet, który spisuje liczniki na wodę. A w domu moich rodziców licznik na wodę spisuje się w piwnicy. A wejście do piwnicy jest klapą w podłodze, na której siedziałam ja i miałam ustawiony stolik, lusterko i to wszystko. No i jeszcze, kurde, ja z tym rozjaśniaczem na połowie włosów. Więc musiałam się schować. Schowałam się w łazience, wciągając wszystko, co stało na klapie za sobą. I jak się za chwilę okaże, poprzedni upadek lusterka nie był ostatnim upadkiem lusterka tego dnia.
Ale skąd?
Mhm.
Weź ten taboret.
Proszę bardzo.
Dziękuję. Do widzenia.
Do widzenia, dziękuję.
Jakim cudem ja nie potrzaskałam tego lusterka? Już trochę wpadła na płytkę.
Kurde, jeszcze sobie bluzkę malowanie. Jaja. Ej, wody nie ma.
<laughs> Nie!
Tak.
Tak nie ma wody.
No normalnie.
Przestań.
Chyba, że on coś zakręcił.
To może ja wyjaśnię, co się wydarzyło tym razem. Otóż ja sobie siedziałam w łazience, chowałam się przed panem. No i jak widzieliście, moja siostra tam podeszła do tego kranu. W ogóle nie wiem, jakim cudem ja ustawiłam ten aparat na ten kran, że to się nagrało. No ale dobra. Otóż moja siostra odkręciła wodę, jak tam widzieliście, i ta woda w ogóle już tak jakoś słabo leciała. Tak jak sobie teraz to obejrzałam, nie? No i pan sobie poszedł i moja siostra drugi raz odkręciła tą wodę. I się okazało, że ta woda nie leci. A ja przypomnę, że ja mam rozjaśniacz na włosach. Mam na włosach produkt, który jak za długo będzie na moich włosach, to zniszczy mi włosy. W sensie w ogóle rozlecą mi się włosy, porozrywają, nie będę miała włosów. Fajnie, nie? No, ale akurat ta historia się skończyła szczęśliwie, bo jak skończyłyśmy z siostrą nakładać na rozjaśniacz, to ta woda już była.
Mogę zrelacjonować na żywo, że był wielki chaos później, że ja się starałam podzielić to wszystko, ale w końcu większość zrobiła moja siostra. Starałam się podzielić to wszystko na takie pasma małe, ale te włosy się plątały. No i co mogę powiedzieć? Nie wydaje się, że te włosy już są jasne. Tylko nie wiem, ile je trzymać, bo to ciężko określić, ile Kiedy zaczynałam, no bo to trochę trwało, w sumie chyba z godzinę samo nakładanie tego rozjaśniacza trwało, więc nie wiem, mam nadzieję, że nie spalą się włosy, bo chcę przytrzymać, skończyłam o wpół do 20 minut dopiero minęło, więc myślę, że jeszcze potrzymam z 10 minut. Tylko że te pierwsze włosy pewnie były rozjaśnione już półtorej godziny temu, ale nieważne. Zobaczymy, jaki będzie efekt. Myślę, że jak nie będzie dramy, w sensie nie będę miała jakiejś łacia tych włosów, to nie będę już rozjaśniała drugi raz, ale zobaczymy. Uwaga, uwaga. Nie, jest dobrze. Są trochę jaśniejsze tu nasady, nie?
No ale są żółte, nie?
Ale jest całkiem dobrze.
Kurczaczki. O, tu są jakieś takie. Ale to trudno, nie?
No nie wiem, czy jeszcze raz potrzeba. Jest parę godzin później i włosy już wyschły. I widzę, że kamera nie oddaje. Podobno wyglądają jak z gry o tron teraz. Ale kamera nie oddaje zbyt dobrze tego koloru.
To ja tu jeszcze powiem, że kiedy ja to nagrywałam telefonem, no to właśnie w tym telefonie dla mnie ten telefon oszukiwał w sensie na korzyść. W sensie te włosy mi się wydawały jaśniejsze niż były w rzeczywistości. Ale przynajmniej teraz przy moich ustawieniach obrazu na komputerze, no to wydaje mi się, że ten obraz u mnie jest mniej więcej taki, jaki był w rzeczywistości.
Tutaj u nasady mam właściwie prawie białe, ale tu w kamerze one są jaśniejsze, ale tak naprawdę one są żółte. Taki ciemny, żółty kolor. No i chyba wieczorem jeszcze raz będę sobie rozjaśniała te włosy już bez tutaj tej części u nasady. Ale generalnie jest ok. W sensie nie ma żadnych dziwnych plam, tylko no właśnie tutaj jest jaśniejsze, tutaj ciemniejsze. Zobaczymy jeszcze tak, muszę się zastanowić, bo mam dwie opcje. Mam ten szampon do tonowania, jeżeli chodzi o tonowanie, który będę robiła, jak jeszcze raz rozjaśnię. Jest ten szampon z Janny. To jest fioletowy, mam nadzieję, szampon, nie różowy. Ale nie wiem. Taki jakiś różowy się wydaje. Ma różowy ten, nieważne. No i mam jeszcze, no nawet jakby był różowy, to się nic nie stanie, bo mam jeszcze płukankę i niebieską, i różową, które razem będę mieszać prawdopodobnie. Znaczy właśnie nie wiem, którą opcję wybrać i jak to zadziała.
Mam te dwie płukanki. I nie wiem właśnie, którą opcję wybrać. Czy to moczyć? Boję się, że to się zrobi zbyt ciemne. Z drugiej strony nie wiem, czy tym szamponem czy to mi coś da, poza tym nie chcę przesuszać znowu tych włosów. Nie wiem, czy wydaje mi się, że płukanka byłaby lepszą opcją, ale może płukanka też przesusza włosy, nie znam się. Także no, zobaczymy. No, byłoby super, jakby ten kolor był taki, jak ja widzę tutaj. No ale nie jest, dlatego trzeba jeszcze raz. Podobno dobrą opcją jest kupienie, jak to się, nie pamiętam jak to się nazywało, fiolet gencjanowy, czy coś takiego. To się dodaje na przykład do szamponu. Niektórzy dodają podobno do odżywek, ale też jedna dziewczyna słyszałam, że mówiła, że jak dodaje do odżywki, to nie może tak dobrze jakoś rozprowadzić tego na włosach, dlatego dodaję do szamponu. Zobaczymy, jak to u mnie będzie wyglądało.
No i tutaj mamy klip z tego samego dnia, tylko wieczorem, gdzie widzimy drugie rozjaśnianie. I tak jak mówiłam we wcześniejszych klipach, nie rozjaśniałam tej części przy głowie, no bo ona już była wystarczająco rozjaśniona. Zresztą nawet tutaj to dosyć dobrze widać, że te włosy, które są związane, są dużo ciemniejsze od tych przy głowie, więc w zasadzie były rozjaśnione prawie całe włosy, pomijając te kilka centymetrów od głowy. A jakbyście zastanawiali się, co ja robię przy tym uchu, to odchylałam sobie po prostu ucho, bo miałam spalone od słońca i nie chciałam, żeby mi się rozjaśniacz na nie dostał. To jest klip z kolejnego dnia, tylko że ja to montuję prawie rok później, więc sama się zastanawiam, czy to są włosy po prostu po rozjaśnianiu, czy one już są czymś stonowane. Ale jeżeli nic nie pokazywałam, no to możliwe, że to są po prostu po rozjaśnianiu. I szczerze mówiąc, jeżeli to rzeczywiście nie są stonowane włosy, to widać różnicę, że są jaśniejsze. Chociaż ja pamiętam, że ja szczerze mówiąc, mi się wydawało, że nie ma za bardzo różnicy po tym drugim rozjaśnianiu, bo wydawało mi się, że za krótko ten rozjaśniacz przytrzymałam. Ale nie wiem, moja siostra mówiła, że jest lepiej. Jeżeli to rzeczywiście jest, te włosy nie są na tym klipie stonowane, to rzeczywiście widać różnicę.
To nagrałam 3 godziny później i tutaj już właśnie stonowałam sobie te włosy. I ja o tonowaniu zrobię prawdopodobnie osobny film i będę mówiła też tam, co się działo dalej z tymi włosami. A tymczasem jeszcze zobaczmy, co powiedziałam w tym klipie.
Kamera zawsze oszukuje w dobrą stronę. Niestety te włosy nie są takie, o, tu może trochę widać, są żółte. Są bardziej żółte niż na kamerze, zdecydowanie. Jeszcze trochę. Tylko tutaj jest taki kolor, jaki bym chciała. Przy odroście tutaj te kosmyki. Ale to może się jeszcze stonuje. Oby, ale już nie dzisiaj.
Tak jak mówiłam, wydaje mi się, że akurat już na komputerze, jak na to patrzę, to wydaje mi się, że te kolory jednak są podobne do tego, jakie były w rzeczywistości. No i coś jeszcze chciałam powiedzieć. No właśnie miałam, tak jak mówiłam, że może to się jeszcze stonuje, to jednak miałam problemy ze stonowaniem tego, ale właśnie o tym tonowaniu to jeszcze może w kolejnych filmach. No i jeszcze może tak dopowiem, że jeżeli wam się wydaje, że jest wszystko ok i te włosy się w ogóle nie zniszczyły i się nic z nimi nie stało i też chcecie sobie zrobić sami w domu rozjaśnianie, to powiem tyle. Oglądajcie dalej filmy związane z włosami, które będę nagrywać. A tak zaspoileruję teraz, że generalnie nie było tak kolorowo, jak się może wydawać tutaj. Jak mówiłam, ja to montuję i dogrywam to audio prawie rok później, więc wiem, co się stało z moimi włosami później. I to też nie jest przypadek, że ja nagrywałam samo audio, bo nie chcę się po prostu pokazywać, chcę, żebyście po prostu zobaczyli wszystko po kolei. Tutaj wam jeszcze wrzucam zdjęcie. To było chyba z 2 tygodnie później, jak widzicie, tam już jest mały odrost. Ja chciałam wam właśnie pokazać po jakimś czasie, jak to wyglądało. No i tutaj właściwie nie robiłam z tymi włosami przez ten czas nic poza jakimś tonowaniem. I więcej zdjęć w ogóle wrzucę pewnie w następnym filmie. No i na koniec jeszcze tam macie porównanie. Możecie dać znać, jak wam się bardziej podoba, czy popełniłam błąd, czy nie, rozjaśniając te włosy. Zresztą może jest trochę oszukane, bo na tym zdjęciu wcześniejszym mam Mam makijaż większy niż tutaj przy tych jasnych włosach. No i macie też tu porównanie przynajmniej z jakich włosów schodziłam. Czyli jest dość ciemne, chociaż nawet na tym zdjęciu przed one może się wydają nie aż tak ciemne, bo chyba w dobrym świetle byłam przy oknie stałam. No ale one były dość ciemne. Dobra, to może ja jeszcze wyrażę swoją opinię. I powiem tak. Ja w tym kolorze dobrze się czułam. Chociaż wydawało mi się, że on nie do końca do mnie pasuje, ale ja chciałam mieć taki kolor, w sensie chciałam mieć jaśniejszy niż tutaj, bo chciałam mieć jak najbielszy. No ale miałam też problem z tym, z tonowaniem. Znaczy problem był w tym, że nawet na tym zdjęciu może tego nie widać, ale po prostu nierówno się te włosy tonowały, bo nierówno było rozjaśnione. No i dlatego później jeszcze przy tych włosach grzebałam, ale to już zobaczycie w kolejnych filmach. Także na dzisiaj to wszystko. Jak jesteście ciekawi, co się działo dalej i czy moje włosy to wytrzymały, to oglądajcie kolejne filmy. A na dzisiaj to wszystko. Pa, pa.